Zrób 20 killi albo musisz dać 1000 fałdolców jednemu z widzów.
Dobra, jak mi się nie uda, to dam jednemu z widzów, który będzie grał na mojej mapce.
Dobra, let's go. Jest Superman, siemano, leży jeden Superman, dobra, drugi Superman, drugi Superman. Dobra, mamy to, let's go. Ej, no nie, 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 kulki na dwie kulki, dwie kulki. Dobra, leży, let's go. Siema. Nie uciekaj. O ty dziadu, co ty, no. Cześć, cześć. Adriano Grande! Dawaj mi duszka! Siemano, witaj, lecę po fragi, 20 fragów muszę zrobić. Będziecie jednym z nich. No, otwiera. <laughs> Kurczę, ej, prawie zginąłem, nie? 10. frag! Lecimy po więcej! No, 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 no. Jest! Dobra, dobra, dobra. Ej, ten mityczny, to on tak wali. Chodź tu. A, on już się poddał, on już się poddał! Ja lecę po ciebie, lecę po ciebie. No i co? No i co? Nie uciekniesz mi, nie uciekniesz mi. Jest! Dobra, jakiś ninja. Wolę tą legendę, let's go. O, o. Jesteś mój, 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 mój. No! Jeszcze myślałem, że go załatwiłem. Chodź. Boga. O, o kurde, o kurde! O nie, co ja zrobię? Ej, ale nie trafiłem, ej, nie trafiłem, co jest? Puk, puk! Puk, puk! O, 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 dziękujemy panu, dziękujemy panu. Dobra. Nie, no już nie ma szans, żebym zrobił, nie, nie ma szans, ja nie mogę. No, no nic, trudno, może 19 chociaż, dawaj. Jeden, jeden, jeszcze dwie osoby zostały. Hop, siema, gdzie lecisz? O kurczę, o kurczę, ale dostał, dobra, dostał bomby, dostał bomby. Do góry bomba. Tam jest drugi, tam jest drugi, tam jest drugi, strzela, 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 pa, pa. Jest, dobra, i laścik, leścik, patrz, kurs edit mu robimy. Pyk, pyk, edycja, cyk, cyk i pa. <laughs> Co ty gadasz? Co ty gadasz? Turu, tu. <laughs> Dobra, ej, no prawie się udało. Także 1000 fałdolców leci do jednego z widzów. Dobra, leci gifcik. A wyzwania w komentarzu.